Witam. Słuchajcie, nabyłem nowych mieszkańców do mojego akwarium. O, gdzieś tam są. Maleńkie takie kreweteczki. O, może od spodu będzie łatwiej. 20 sztuk. O, ale trafiłem. Akurat pora karmienia, słuchajcie, się trafiła. To co, wpuszczamy te maluchy, żeby krewetki, znaczy żeby rybki miały co jeść. O, no się trafiło akurat moment nakręcania filmu. No dobra, w każdym razie, słuchajcie, nabyłem sobie te krewetki. Bo znalazłem ostatnio krewetkę u siebie. Tak się zdziwiłem, że one jeszcze są. To sobie postanowiłem kupić kolejne. Ktoś wystawił po złotówce za sztukę. No, zwykłe te red cherry. Najtańsze jakie znalazłem. Mam takie kundelki. I mam świadomość, że połowa z nich zostanie pewnie zjedzona w przeciągu pierwszego tygodnia, więc nie chciałem za bardzo w nie inwestować. Ale w tych moich gąszczach na pewno część z nich się uchowa. A i gdzieś tam pewnie w tych zakamarkach, o gdzieś tam czy tam będą sobie żyły. No i dobra, zaczynam kropelkowanie, podłączymy je pod kran. Dolejemy sobie wody tak do pełna i wtedy je wpuszczę i Wam pokażę. A tu jeszcze maluchy Molinezji. No i dobra. Także o, są nowi mieszkańcy akwarium. Patrzcie, co trafiliśmy. Ciernioszek kuchla nam wyszedł. O, już się schował. No i tyle go widziano. A, jeszcze tam ogon wystaje z kamieni. One tam mają swoją miejscówkę w tych właśnie rumoszu. Był specjalnie dla nich robiony i one tam mieszkają. Zobaczcie, wychodzą tylko na porę karmienia. Nie wiem, czy ta kamera go złapie. No, wystaje tam nad tym kamieniem. Z lewej strony głowa, z tyłu ogon. Ach, tu wszystkie zbrojasy wyszły się karmić. Liczymy, ile ich jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 tam. O, tu 13. No, pewnie ich trochę więcej jest. Słuchajcie, zaczynam wlewanie wody do krewetek prosto z akwarium. Tak jak ja to zawsze robię, tylko tym razem już nie do wiadra, tylko do tego słoiczka. Podłączymy po prostu końcówkę węża do kranu. Ups, odkręcamy. Oj, trochę za długi ten wąż. O, dobra. O, trochę za dużo. O, tak jak podejrzewałem.
Dobra, muszę to teraz jakoś ustabilizować, tak żeby ta woda sobie tu delikatnie kapała. Ok, udało mi się to w końcu ustabilizować. I jak widzicie, teraz sobie delikatnie kapie. Myślę, że potrwa to z jakieś 20 minut do pół godziny i się naleje ta woda i wtedy będziemy wpuszczać te krewetki. Chociaż z drugiej strony zastanawiam się, czy nie zrobić tego gdzieś powiedzmy za godzinę, jak już światło zgaśnie. Chociaż u mnie jest taki gąszcz, że nie ma to znaczenia, czy to światło będzie, czy nie. Wpuścimy je w ten gąszcz, to tam raczej nikt ich nie znajdzie. No chyba że krewetki sobie postanowią pływać po wolnym, że tak powiem, w wolnej wodzie, no to wtedy na pewno będą smaczne. Ale jeżeli się, no, że tak powiem, zachowają normalnie i pochowają gdzieś tam po roślinkach, to spokojnie sobie przeżyją. Mam zamiar kupić tych krewetek z kilku źródeł. Tu jest 20 sztuk. 20 zawiozłem też do Przemka. No ale to jak on będzie chciał, to może wam sam ten film nakręci. Dobra, woda się leje. Zobaczymy się, jak już się naleje. Ostatecznie, słuchajcie, przełożyłem to tutaj. Nakapało, jak widać, o cały słoik. Trwało to blisko pół godziny. Ach, już więcej już wody z akwarium niż tej, w której one przyjechały. No i co? Trzeba będzie je niedługo wpuścić. Ale jeszcze sobie poczekamy. Poczekamy sobie. Zleję trochę wody. I zrobimy teraz taki numer, że na razie je włożę do akwarium w słoiku. Ups. I zaczekam po prostu, aż im się woda wyrówna. Ale przede wszystkim zaczekamy na to, aż te wszystkie głodomorki, które od razu, zobaczcie, jak tylko pootworzyłem pokrywę, przypłynęły tutaj do mnie, aż one pójdą sobie spać. O, się nastroszył. A to dlatego, że no te krewetki to smaczne są. Smaczne, smaczne. A te są takie jakieś wyjątkowo malutkie w tym słoiczku. No nic, na pewno wam nie pokażę, jak będę je wpuszczał. Ale na tę chwilę mówię, ja je włożę tutaj do wody w tym słoiku. O. Przynajmniej mi się temperatura wyrówna. Mam nadzieję, że słoik będzie pływał. Pływa. No dobra, ja to tak zostawiam. To jest prawie 21, to gdzieś za godzinę się zrobi po prostu ciemno. I wtedy je wyłapię i wrzucę już do wody. No wy pewnie tego, nie wiem, może nagram, może coś będzie widać. Chociaż wątpię.
W każdym razie, no mówię, wodę już mają mniej więcej wymiksowaną z tą wodą akwariową. A w zasadzie czemu ja wam tam pokazuję zamiast w akwarium? O, jest słoik. Mówię, poczekamy tę godzinę, aż się tutaj zrobi ciemno, aż te wszystkie ryby pójdą spać, bo nie chcę ich wpuszczać, bo ja mógłbym je wpuścić tu wiadomo w te gęstwiny i tam by ich nic nie znalazło, ale na pewno te krewetki one nie są nauczone do tego, że są ryby w akwarium, więc pewnie któreś tam by od razu wypłynęły i no byłoby ryzyko, że zostaną od razu zjedzone. A tak jak się je wypuści na noc, to zawsze one przez tę noc gdzieś tam się schowają w tych roślinkach i rano już tam, jak już się zrobi jasno, to też tak nie będą chciały, bo będą już widziały te ryby tak od razu wychodzić na otwartą przestrzeń. O, tu zbrojnik, samiec jeden, tam samiec drugi, a tu trzeci. Będzie bitwa. No dobra. Zostawiam to tak na razie, niech się wyrównuje temperatura. Ciemno już jest, słuchajcie, ryby już prawie śpią. Zobaczcie, fajnie. A, chyba nie zobaczycie, ale tam się pięknie drobnoustki zbiły w takie piękne stado. O, nawet mogę przynajmniej policzyć, ile ich mam. Tak to zawsze rozpłynięte. W każdym razie rybki już się szykują do spania. Zostało już 2% tylko światła, bo za 2 minuty zgaśnie całkiem. Także czas już wpuszczać te moje krewetki. Świeżo zakupione. Siedzą już, słuchajcie, od godziny w tym słoiku. W wodzie już głównie z akwarium, więc powinno się już, aklimatyzacja powinna już być za nimi, więc nie będę przedłużał, po prostu wpuszczę je. Oczywiście wyleję tą wodę, w której one przyjechały, nie chcę jej przenosić. Ten mech, z którym przyjechały, to chyba też gdzieś, a w zasadzie to sobie gdzieś go położę, bo to fajny mech jest, inny taki niż ten, co ja mam. Zobaczymy, może gdzieś kiedyś go odhoduję. W każdym razie no, tą wodę wyleję, przerzucę same krewetki, po prostu teraz je wyleję na siatkę i wpuszczę je tam w ten, o, największy gąszcz tam, o, żeby od razu mogły się schować. Tu jeszcze będzie do północy, więc przez jeszcze blisko 2 godziny ten 1% oświetlenia, a potem będzie już tylko pół. No ale już ciemniej dużo to już raczej nie będzie. O, tak wygląda to oświetlenie. Szyby. No i dobra.
Powiem wam szczerze, jak na to patrzę, to tu jest strasznie jasno, ale kamera i tak ledwie co łapie. Przecież to jest 1% tylko tej lampy. Jeden, jedyny procent. To zobaczcie, co tu się musi dziać, jak jest 100%. Dobra, temperatura wyrównana, woda zlana. Po prostu wyleję je na tę siatkę, o ile ta siatka będzie chciała ze mną współpracować. Muszę ją czymś podeprzeć, żeby się nie przewracała. No i dobra, wylewamy wodę z krewetkami. Nie wiem w zasadzie, jak to się powinno odbywać, w jaki sposób, bo ja nigdy krewetek nie hodowałem. Ale myślę, że dużo inaczej niż jak z rybami nie ma co postępować. Z rybami zrobiłem podobnie. Już wiem, że zrobiłem mały błąd, bo powinienem najpierw przełożyć ten mech. 90% tych krewetek to nie jest teraz w tej wodzie, tylko została w tym mchu. Ale dwie krewetki się przerzuciły. Dobra, puszczę te dwie. Zaraz zobaczymy coś z tymi. Pierwsza poszła, a druga nie chce. Złapała się siatki i nie chce odejść. Dobra, druga też poszła. Widać je? Nie, nie widać. Za ciemno. Dobra, teraz chyba wleję tą wodę z powrotem. W zasadzie to ja źle robię. Nie na tą szybę tu wypuszczam. Przeniesiemy się na drugą stronę akwarium, bo tu jest znacznie większy gąszcz.
O, tu jak tego szczyneję wystawię, aczkolwiek tu jest, o, mała molinezja. Właśnie się schowała, mam nadzieję, że o, tu kolejny maluszek. Mam nadzieję, że te maluszki nie będą jadły tych krewetek. No dobra. Idą sobie w te krzaczki. O, jest ciemno, ale mam nadzieję, że wszystkie weszły. Tu jedna mała molinezja, jedna mała molinezja, druga. Kurczę, to jest 20 krewetek, a ja nie widzę ani jednej. I mam nadzieję, że ryby też ich nie zobaczą. No i dobra. O, tu jest jedna czerwona mała krewetka. O, na samym środku, zobaczcie. Po lewej jest molinezja malutka, a na prawo jest krewetka. O, teraz molinezja wpłynęła nad tą krewetkę. Dobra, niech tu sobie razem żyją. O, już jakieś chlapnięcie dziobem słyszałem. Mam nadzieję, że to nie była pierwsza zjedzona krewetka. No i dobra. Nowi mieszkańcy już w akwarium. Do zobaczenia. Cześć.